Dostałeś?
To nie było paka radości.
Dla niego było.
No ale uważajcie, bo jest Haribo. Jest gracz Haribo.
A taki, ja jestem miętki, czerwony i taki, <laughs> taki.
Ja, zróbmy to! Tak, tak, zróbmy Haribo!
Krzysiu, ty idziesz dzisiaj do roboty?
No.
Ale ktoś cię wiezie na bank, nie?
Zmień lekarza, bo cię oszukuje.
Powiem ci, kurwa.
Normalnie jesteście bezczelni.
<laughs>
Bezczelni jesteście.
Leci, leci ktoś.
Szczere chłopaki.
I na prison też poleciał. Prison dach. Majer jest, Majer jest.
Jest tu ktoś, jest.
Majer.
Otwieram.
Kurwa, Majer mnie położył, ty. No bo ten pedał, ty.
Michał, chodź, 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 Michał.
Czekaj.
Majer leży, Majer leży, Majer leży, pomocy. Tu Majer leży. Dzięki, Mariusz.
Ej, telefonu nie wziąłem.
To ja wezmę.
Ej, Michał, to ten sam Majer, co w tamtym tym, nie? W tamtym tym.
Mam Oriona, mam Oriona.
Na tej grze.
Wzięliście telefon? Dobra.
O, to zajebiście.
Co masz?
Mam Oriona, pilnujcie mnie teraz, bo ja nie mam broni.
Jest, wrócił, wrócił! Wrócił ktoś. Ktoś wrócił.
Jaki Orion?
No kartę ma.
To Atom, a nie Orion, ty.
O, ona jest Orion.
To jest Atom.
Ja patrzę, babcia, kupujcie.
Ja mam.
Dawaj, Asty.
No. Specjalisty ktoś nie wziął.
No ja mam.
Mariusz chyba.
Daj, daj.
Kawior nie wziął.
Mariusz nie wiem.
O, dostałem flesza. To idziemy górę, nie?
Dobra, jestem przy tak. O kurde, gracz tu jest. Haribo, ty. Haribo tu jest. Na górze jest. Na dachu Haribo.
Jest na dachu, jest prawa, prawa, Michał gdzieś. Uważaj, jest po prawej. To nie widać, no.
Kurwa. Gdzie mi specjalistę, ty? Macie go?
Nie. Nie ma go tu, ja go tu nie widzę.
Nie widzę tu nikogo.
Bronie twoje są.
A specjalistę mi zabrał.
Jest, jest!
Ja, tak.
Snajper tam na lince, Michał. Na lince snajper od baniaka.
A bronię mi też pozbierał, ty.
Kawior, co ty tam robisz tam?
No, hopy jest, no.
Od linki, pany, od linki. Linka baniak, linka baniak.
A, dropa tam robią. Dropa zrobili, Michał. Wjechał linka, wjechał linka, Michał. Dropa bierze.
Wiem, widziałem.
Dwóch. Trzeci jest, czwarty.
O, są, są, są. Ja odpuszczam to, bo ich jest czterech.
O kurwa.
Jeden powalony. Będę go stawiać. Rzut napalmu poszedł na nas. Schodzę na dół.
O kurwa, Jezus. Ja myślałem, że tam przyjdzie. Ten znowu mi kurwa i plecy zrobił.
Dobra, mam jednego. Pomocy.
Ja na dole jestem.
O kurde.
Ale idę z Michałem już tobą.
Kurwa.
Majers, Majers na mnie! Na schodach. Kurwa mać.
Dobra, lecę wrzut i ten, reset, pany, reset.
Na schodach Majers od dołu. Załatwił mnie.
Kurwa.
Na dropie są. Na dropie są chłopcy. No już dostałem snajper.
Kurde, nie umiałem wybrać, kurwa.
Kurde, Majer, ty, Majer, ty pedale, ty.
Dwóch, jednego zabiłem, drugiego, jednego powaliłem, panowie. Odpuściłem to.
Mhm.
Ale Majer dobry jest, nie? Dobry murzyn, no. Dobry murzyn.
Ja na kuchni jestem.
Gdzie jesteś?
Kuchnia, jadalnia jestem.
Dobra. I porunki. Gdzie jest?
Nie wiem, może do lewej pójdźmy.
Ja jestem porunki, pany.
Kurwa, oni tu są na blisko.
Ja też. Bankiera im dałem.
Ja cisnę do lewej.
Z góry biją.
Po strefie biję.
Z góry biją, uważajcie.
Idę po strefie do lewej.
No kurde, no kurde, no. Z dachu mnie położył.
Ja idę do Michała tu.
Chyba nie ma amunicji. Dobra, już mam. Tu rzuciłem ammo. Ło, z bliska ktoś tu bije. No nie, zauważyłem go chłopie.
Na dachu są. Na dachu dalej są.
Michał, mam kewy, jakbyś potrzebował.
Nie potrzebuję, ale tu mam kogoś.
Mam na dachu jednego, Michał. To chłop był.
Mhm.
Dobra, jeszcze porunki. Gdzie wy?
Ja na faktory z Michałem.
Dobra, idę.
Napalm dałem, Michał.
Kurde.
Zabiłem jednego też.
Dobra, jestem u was.
Tu jest bankier.
Mariusz, dawaj. Mario, dawaj. Mario.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No, faktycznie.
Jest na dachu chyba ktoś. Jest ktoś, jest ktoś. Jeden gościu. No jest.
Ten dach leży.
Gdzie on jest? Bot chyba, co, Michał?
Tak, bo
Raczej tak. Dobra, idę na ammo.
Ale na dachu jest.
Weź się tutaj jest ta kasetowa.
ja mam ten, ja mam bankiera.
Ej, Michał, daj hajs, Michał, ja dropa wezmę, daj hajs.
Już. Już ci daję, już ci daję.
Ja wezmę dropa. Osłaniajcie mnie.
No. Daj go gdzieś do przodu.
Dam za domek tam, żebyśmy mogli go wziąć.
Okej. Dobra, i na spokojnie.
Na spokojnie można go zabić.
Ja mam dropa.
No ty, ja nie mam. Już teraz mam.
Przykładzie.
Ej, tu macie selfa, pany. Kto tam nie ma kawior?
Bankier?
Dawaj.
Ja kupiłem.
O kurwa, dół. Już mnie widzieli.
Ja mam bankiera jak to.
Ja mam kasetę.
Ja myślę, że idę do lewej bardziej jeszcze.
Ja też.
Oni jeszcze się biją na prizonie tam, kurwa.
Dobra, 5 ekip. Ej, ktoś tu jest na blisko. Ale nie pokazujmy, że jesteśmy tu.
No.
Nie strzelajcie się tam.
Kawior, chodź, chodź.
Mam jednego.
A on do mnie za blisko podszedł.
Jestem obok. Michał.
Ja bym miętę chyba tu wszedł na te domki. Nie wiem. Albo jeszcze za wcześnie, nie wiem, jak chcecie.
Ja by tu poczekał chwilę jeszcze, nie?
Ja bym też jeszcze tu czekał.
U babki bez kewa gościu, nalotem dostał.
Ale ja bym tu czekał, mamy dobrą pozycję, nie?
Jest tu, na blisko też jest. Czekajmy, czekajmy. Idzie do nas.
To bot.
Idzie do nas. I ciszej, ciszej, ciszej. Spokój. Niech się biją. 4
Ty
Od babki
ekipy.
tam...
będą szli. Od babki, od babki. Jest tu po prawo na domkach ktoś. Kropka była przed chwilą.
Dobra, chodźmy ten budynek, tu przed nami.
Ej, dropa robią przy sklepie, dropa, dropa przy sklepie. Tu na blisko.
Nie widzę, żeby ktoś podszedł do niego.
Też nie widzę.
Od góry idzie.
Dziadek bije, dziadek bije dach. Dziadek dach.
Od góry do prawej poszli. Do naszej prawej poszedł chłop jeden.
Ale od dziadka bije też, do dachu.
Mięta jest chyba.
Kurwa, tu jest, na dużo. Jezus Maria, ten.
Snajper, snajper z górek, kawior, uważaj i jest na mięcie gościu. I gdzieś z górek snajper jest. Rzuć mu tam granata, kawior.
Kurwa mać, kurwa nie trafiłem.
U nas kawior, plecy, plecy. Za nami domek, kawior.
Dobra, na mięcie leży jeden.
U nas kawior, plecy, za nami plecy są.
Do lewej poszedł jeden chłop. I jeszcze ten jest z górek.
Pilnujcie sklepu, bo na sklep będą szli. Michał.
Patrzę, patrzę.
Jeszcze jeden kawior.
Kupił już. Sklepu pilnujcie. Leci ktoś.
Mamy gościa.
A jest tam w tym domku, kurwa.
Jest tu chłop.
Jest w domku, ale nam strefa siada. Ja dałem dymny teraz. Kawior kewy ma.
Na sklepie jest Michał.
Powalony.
Dobrze, Michał.
Leży.
Dobity.
Gdzie ktoś?
3 na 2.
U nas jest, na dole.
Na dole był Michał, na dole był.
A tego u nas jest?
Jest u nas kawior? U nas jest, na dole.
No. No.
Jeden leży.
Brawo, Michał.
Dobra, mam go. Kurwa. Plecami do niego stałem, nie widziałem znowu tego, kurwa. Patrzcie na to.
<laughs>
Za drzwiami stał.
Ja, faktycznie.
Pa.
<laughs>
Ale jaki zabił, ty.
Ty, ale co to za bambik musiał być, ty?
Ale ja słyszałem, że ktoś tupie, tylko myślałem, że wiesz, mówię, wchodzę, ale stał za drzwiami.
Ty wlazłeś mu normalnie, mógł ci zrobić wykończenie, nie?
No, normalnie by ci mógł wszystko zrobić.
No.
Paznokcie obciąć.
No.
<laughs> Co, byry? Panie.
Może być.
Ja mam ten chyba, nie? Ja mam coś takiego.